Witajcie, ja jestem Czarny Wilk, a to jest trzeci odcinek Zagrajmy w Call of Duty Vanguard. Kontynuujemy misję Operacja Tonga, część druga mi powiedział, no ja wiem, że to trochę długie te kampanie, tylko ja dzielę trochę. Tak jakbym miał prowadzić <laughs> jeden odcinek, to chyba z godziny by był. A to wiecie.
Czekają na pana, ser. Co za umocnienia! Cholera. Czekają przy stole, sierżancie.
Stena, ze Stena strzelałem. O, bara mamy! No nie, no to barę ja sobie wezmę. No bar, kultowa broń. O, z powiększonym magazynkiem, to jeszcze bym poprosił, lepsze.
Hełmy są do dupy, pociski włażą jak masło, widziałeś tamtego?
No bar, broń kultowa, bym powiedział, no dobra.
Jak sytuacja?
Lepiej sam zobacz. Pora zapoznać was z sytuacją.
Naszym celem są te działa ukryte w kazamatach.
A po drodze musimy się przedrzeć przez hordę uzbrojonych po zęby Niemców.
Myślisz, że zniszczysz to działo niżej?
Mamy spore szanse.
Droga wiedzie przez bunkier naszpikowany KM-ami.
Łatwo nie będzie.
Najpierw trzeba sforsować pole minowe. Możemy wykorzystać tamten rów przeciwpancerny. Mam pomysł.
Mów śmiało.
Możemy przebić się przez miny tymi blicami.
A załoga bunkra zrobi z nas mielonkę, jak tylko usłyszy ryk silników.
Podtoczymy się bezszelestnie. Wyskoczymy w ostatniej chwili. Resztę zrobi grawitacja. Tak oczyścimy drogę do okopu. I?
Dobry plan. I to ty pojedziesz pierwszy.
Dobra. Gdy znajdziecie się w rowie, przygotuj ludzi. Tommy, gotowy?
Ja, jasne. Przebić się przez miny, zdobyć bunkier, podłożyć termit pod materiały wybuchowe. Bułka z masłem.
A na koniec na niebie zaświeci drugie słońce. Jeżeli flota nie dostrzeże flary, to nie dowie się o wygranej i zmiecie nas z całą okolicą.
Nie wiem jak dla ciebie, ale sama myśl, że mogę zginąć od bratobójczego ognia, nie napawa mnie optymizmem. Nie martw się. Będę celował w niebo. Wóz gotowy. Możemy ruszać.
Rewolwer był strzelany przeze mnie. Dobra, no to jedziemy.
Powodzenia, Kingsley!
Ja pierdolę, udało! Łeb jest dalej, czeka na rozkazy.
Czeka nas robota! No dalej!
Tak jest! Nie żyję! Po prostu nie żyję!
Wstawaj! Ruchy, ruchy!
Tutaj nikogo nie ma? No dobra.
Evans i Webb na pozycji, sierżancie! Czekają na rozkazy!
Gotowi na rozkazy, Kingsley!
Na mój rozkaz! Szarżujemy! Naprzód! Jazda, jazda!
Naprzód!
Musimy uciszyć ten KM! Nie wychylać się! Granat! Granat! Feindliche Granate!
Wysadźcie bunkier! Nacieramy! Bunkier czysty!
No, bar fajny.
Naprzód, naprzód!
Tej broni nie strzelałem.
Gotowi, sir. Drzwi zabezpieczone, czekamy na znak!
Wy dolne kazamaty, ja biorę górne! Pamiętać o flarze!
Ruchy!
Tak jest! Dobra, chłopaki, naprzód! Za mną!
Tommy!
Zabrać go! Oczyścić przejście! No dobra! Połowa! Za mną!
Aaaa!
Ten transporter nas rozwali!
Ogień zaporowy! KM zdjęty! Wycofują się, nie odpuszczać!
Z lewej!
Transporter z lewej!
Kolejny transporter! Tak jest, na lewo!
Strzelec wozu po lewej zdjęty!
Fajnie, to mnie nie trzeba przeładowywać.
Nie mam czystego strzału!
Uwaga na transporter! Ruchy, ruch!
Myślałem, że mogę te.
Mają posiłki, nie przerywać ognia!
Utrzymać pozycję! Skupić ogień, użyjcie transporterów!
Tak jest! Sierżancie, blokujecie przejście!
Kryć się za transporterem, nie wyłazić pod lufy KM-u! Musimy to ruszyć! Trzymać się za osły nisko!
Już prawie!
Dobra, wezmę coś celniejszego.
O kurde, ja chciałem wejść do okopu.
Kryć się za transporterem, nie wyłazić pod lufy KM-u! Musimy to ruszyć! Trzymać się za osłoną! Głowy nisko!
Już prawie!
Macie okrążyć ten KM!
Ruszam w prawo! Idę na lewo!
Nacierać, ludzie! Na górę, jazda!
Pułapka! Odsunąć się!
Fosfor na cel!
Rzucam fosfor! Smażą się, sierżancie!
Uwaga na drzwi! Szlaby atakują!
Evans, przodem!
Nie ma tu światła! Będę nas osłaniał. Poszukajcie latarki, ser! Rozkaz! Jasna cholera, ale smród! Ser, latarka, tutaj! Przyda się! O w mordę! Idziemy dalej. Patrzcie, jakie bydle!
No! Robi wrażenie.
Prawdziwa 125. Rozwalmy to cholerstwo, sierżancie.
Jedno z głowy. Zostało drugie. To już ostatni termit.
Sierżancie, przyda mi się pomoc!
Ledwo Cokolwiek widać. Ostrożnie.
Jezu, mały włos. Teraz każdy szkop wie, że tu jesteśmy. Było blisko. Dzięki, ser. Schody, tutaj.
Granat! Padnij!
<clears throat> Jeszcze osiągnięcie wpadło.
Zdaje się, że Webb zrobił swoje. Teraz kolej na nas. Kurw! Kryć się!
Leci dymny! Sprzód to ci! Naprzód! Ruchy! W kazamacie czysto! Jak to wysadzimy? Nie mamy termitu.
Użyję Bangalora. Wyłazimy, zanim to wybuchnie.
Sierżancie, masz flarę? Zaraz zaczną ostrzał. Jazda! Wyłaź i wystrzel flarę! Sierżancie, flara! Ostrzał tuż, tuż!
Cholera! Nie działa!
Ja pierdolę, niemożliwe!
Gdzie Webb?
Tam dolna kazamata!
Artyleria! Kryć się! Idę po flarę Webba! Reszta, kryć się!
Musimy wiać! W nogi!
Łeb! Łeb! Kurwa, gdzieś ty był? Nie czas na drzemkę.
Właśnie czekałem, aż przyjdzie jakiś wariat i wszystkich ocali.
No, to dajmy znać naszym kumplom z marynarki. Straciliśmy kapitana, ale wygraliśmy. Uczciliśmy pamięć poległych ludzi w jedyny możliwy sposób. Wykonując misję. Patrzysz na swoich żołnierzy i liczysz, że zrobią to, co trudne, co niemożliwe. Tamta flara potwierdziła, że miałem rację. I właśnie to oznacza bycie przywódcą. Przez te wszystkie flagi na ulicach nikt by nie uwierzył, że naziści przegrywali tę wojnę. Ale tyrani są najgłośniejsi, gdy się boją i w desperacji tracą rozum. Komendant Hermann Freisinger zabił Nowaka, a potem mieliśmy przejażdżkę wprost do jaskini lwa.
Pierwsza oficjalna kapitulacja armii niemieckiej, odkąd alianccy żołnierze wylądowali w Europie niemal 20 miesięcy temu. Führer przemówił do narodu niemieckiego.
Czytałem raport. Dwa razy. Ci alianci są nadzwyczajni.
Schwytaliśmy ich, ale wielkim kosztem. Zdobądź wszelkie możliwe informacje o tym oddziale.
Z ogromną przyjemnością.
Nikomu o tym nie powiesz. Raport składasz tylko mnie.
Heil Hitler.
Oczy dookoła głowy. Więzienie to teraz plac bitwy.
Bisschen schneller, hab ich gesagt.
Chryste, co to za smród?
Dwutlenek chloru. Chcą tym zakryć odór śmierci.
So, rein, rein.
Ich sagte, beweg dich!
To najprzytulniejsza dziura, w jakiej byłem. Wy też jesteście głodni?
Polino, śledzi.
Да, из грузовика. Я вижу.
O, jestem Hauptsturmführer Richter
Wal się, szwabie. Chyba że chcesz nam przynieść żarcie.
i chcę was o coś spytać.
Kurwa, mamy się najeść pytaniami?
Ja dowodzę tymi ludźmi. Rozmawiaj ze mną. Już wtedy Richter był jak otwarta książka. Wysoka ranga, brak medali za walkę. Gość z zabiórka. Idealny cel. I miał trzech strażników. Uzbrojonych, ale durnych.
Tyle lat pracuję w wywiadzie, a nigdy nie spotkałem się z tak osobliwą jednostką.
Kingsley. Arthur. Porucznik. Numer służbowy 25 23 2642.
Opowiem ci pewną historię. Tylko raz miałem okazję pomówić z Führerem. Polecił mi ciekawą książkę o zmierzchu wielkiej rasy. Pióra Amerykanina, niejakiego Madisona Granta. Führer bardzo chwalił jego pracę.
Pieprzyć Granta. I takich jak on też.
W swojej książce pisał, że pod wpływem stresu lub niekorzystnych warunków tacy jak ty nie poddają się tak łatwo.
Wtedy wiedziałem, co muszę zrobić.
To czyni was doskonałych robotników do prac fizycznych.
Wcięcie szyjne nad mostkiem, pod obojczykiem.
A jednak
Po wyciągnięciu informacji z tego rasisty, właśnie tam chciałem wbić nóż.
alianckich
Mój plan zaczynał działać. Przetrzymywali nas w podziemiach kwatery gestapo.
zwykle są
Wszędzie wokół było mnóstwo tajnych danych wywiadowczych nazistów. Gdzieś tam musiał być projekt Feniks, a Richter był do niego kluczem.
Nie miałem nigdy okazji przesłuchiwać
Myślał, że to on nas przesłuchuje. Jeśli miał się nam do czegoś przydać, to musiał dalej tak myśleć.
więc
Ten arogancki szwab w szykownym mundurze uwielbiał słyszeć swój głos. Trudność nie polegała na wyciągnięciu z niego informacji o projekcie Feniks.
sam chcę się przekonać, czy Madison Grant pisał
Trudność polegała na powstrzymaniu innych przed zabiciem go.
prawdę.
Alianci wiedzieli o projekcie Feniks. Wśród naszych oficerów musi być zdrajca. Nie. Zebrałem ich akta. Zajmij się nimi. I resztą personelu.
Porucznik Kingsley wspomniał o projekcie Feniks. To pewnie propaganda aliantów. Murzyn myślał, że ochroni swój oddział. No i chciał się wykazać.
Zrobili z niego dowódcę. Muszą być zdesperowani. <laughs>
Mówi, że to pierwsza misja i że ten szósty zginął.
Pewnie nas okłamuje.
Natürlich. Wkrótce odkryje prawdę.
Czy są inne podobne oddziały? Skąd wiedzieli o Hamburgu? Oraz czy Tempelhof jest w niebezpieczeństwie? O tych sprawach muszę wiedzieć więcej. Stawka jest zbyt wysoka, bym mógł się tym dzielić. Wiedz tylko, że bardzo na ciebie liczę. Herr Richter.
Zrozumiałem. Dziękuję. Also?
Masz 10 palców, a to już dobry znak.
Nie przesadzaj. Wyliżę się. Słuchajcie. Wiedzą o Wade'zie. Jeszcze go nie złapali.
Powiedziałeś, że zginął, prawda?
Tak, w pociągu do Hamburga. Wątpię, że uwierzą, ale może da mu to dość czasu, żeby nas wydostać.
Przecież on po nas nie wróci.
Racja, Kingsley, nie liczyłbym na tego pierdolonego cepa.
Bierzcie kobietę.
Ona tu zostaje, stary.
Po prostu zejdź mi z drogi.
Polina, nie graj z nim. Uznaj wciąż to możesz.
Wszyscy z tej drużyny zostali bohaterami na długo przed tym, kiedy ich teczki wylądowały na moim biurku. Powiedzieć, że to silne osobowości, to jak nic nie powiedzieć. Zwłaszcza w przypadku Petrowej.
Tato, widziałeś moją... Znowu? Wystarczy, że muszę nosić to cholerstwo. Jest łatwopalne. Tyle lat nauki strzelania. No nic. Tkwię w tym namiocie.
A postoi, postoi. Nie, nie spiesz się tak do walki, córciu. Na co ci chwała, jeśli masz zginąć?
Ale ta walka jest bardzo ważna.
Nie walka. Ty i Misza jesteście ważni.
Dostawa specjalna.
O wilku mowa.
Ej, bądź miła.
Zawsze jestem.
Misza!
Dobra. Ale tą misją Stalingrad też się zajmiemy w kolejnym odcinku. Ja wiem, że może niektóre odcinki są krótkie, ale też nie chcę, wiecie, przerywać w połowie akcji, że zrobimy połowę zadania, ale już za długi odcinek musimy przerwać. No to planuję, jest w planach właśnie, żeby zrobić... Robimy odcinek, będą te misje dzielone, żeby na ile będą te długie misje. Jak mieliśmy z tą Tongą, że był w pewnym momencie, no to robimy koniec odcinka. No dobra. I zostało się tylko z wami pożegnać, więc komentował Czarny Wilk. A to był trzeci odcinek. Zagrajmy w Call of Duty Vanguard. Dziękuję wam bardzo. Do zobaczenia. Na razie państwu. Na razie.